Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla zodiakalnych panien. Proszę Państwa, warto też sprawdzić swoje znaki, w których macie ascendent, Księżyc lub Wenus, ponieważ też tam możecie jakieś podpowiedzi znaleźć. Natomiast jeżeli, no, biorąc pod uwagę, że jest to czytanie ogólne i na pewno nie wszyscy mają taką samą sytuację i ktoś by chciał na przykład odpowiedzieć na swoje pytania ważne, które go interesują, to zachęcam do kontaktu mailowego. Adres będzie się pokazywał u góry filmu. Co jeszcze? Chciałabym podziękować za Waszą obecność na kanale, ponieważ każda aktywność moich widzów zwiększa jego zasięgi. Bardzo pospadały zasięgi. Ja to słyszę od, od wielu też innych twórców, że pospadały zasięgi YouTube'a, więc są ograniczane. Mocno się na tym nie znam, ale widzę to, widzę to w liczbie wyświetleń. Więc jakby każda aktywność, łapka w górę, komentarz, choćby nawet krótki, no i oczywiście subskrypcja, to szansa na rozwój. Przechodzimy już do czytania dla panny. Jeszcze oczyszczę karty. No i zaczynamy. Wy w tym miesiącu. Karta dziewiątki mieczy mówi o zamartwianiu się, o tym, że coś wam nie daje spokoju. Nawet bym powiedziała, coś wam nie daje spać spokojnie, bo cały czas o czymś myślicie. Słuchajcie, te już na pewno Państwo, którzy oglądają moje czytanie i na te karty trafili, tak przypomnę, że one mają takie dodatkowe podpisy i tutaj jest na przykład wewnętrzne tortury, tak? Czyli jakby nasze myśli już nas tak męczą, takie mamy gdzieś jakieś straszne, katastroficzne obrazy sytuacji, wyobrażamy sobie, piszemy czarne scenariusze, że po prostu to no, może być bardzo, bardzo męczące i to jest krok do, do depresji. Co jest wyzwaniem dla Was na ten miesiąc? Oj, kolejna właśnie dziewiątka. Słuchajcie, jak się pojawiają dziewiątki, mimo że w tarocie mm, najwyższą liczbą jest dziesięć, tak? Czyli jest, może mogło być jeszcze dziesięć mieczy, dziesięć buław, to jednak dziewiątka w numerologii jest ostatnią cyfrą, tak? I ona może mówić o schyłku jakiejś sytuacji, o, zakończ- o, o takim zbliżającym się końcu, o tym, że coś się domyka. Dziewięć buław to jest karta, proszę zobaczyć, ograniczeń. Proszę zobaczyć, jakie wąskie, mm, małe okienko ona ma na świat, okno na świat, tak? Jest ograniczona, jest, no jest bezpieczna, bo oczywiście te, te no tu buławy, no ale te pale, tak? Te pale drewniane ją zabezpieczają, ale ona, no, coś za coś. Jest bardzo w ten sposób, ma, ma ograniczone perspektywy, więc no, o co tu chodzi? Czy chodzi o to, że macie no nie wiem jak to nazwać, zawalczyć, zobaczymy co dalej karty pokażą, o to, żeby mieć szerszy obraz sytuacji, czy żeby się wyrwać z tego ograniczenia. To nie jest dla Was niebezpieczne, to jest po prostu tylko i wyłącznie ograniczające, bo tu jest taki czas na zebranie sił, na odzyskanie może sił, o, może tak powinna powiedzieć, natomiast, no tak jak powiedziałam, coś za coś. Co jest przyczyną obecnej sytuacji, albo kto? Król Mieczy. No to jest intelektualista, ale to jest bardzo chłodny człowiek raczej. Ktoś, kto nie, nie potrafi okazywać uczuć, ktoś, kto wszystko bierze rozumowo, analitycznie. Jeżeli to nie jest konkretna osoba, którą macie na myśli, to mogą być to sprawy formalne, czyli na przykład, nie wiem, jakaś decyzja urzędowa, czy sądowa na przykład. Sprawy związane z leczeniem, bo to jest także lekarz. To, co wcześniej powiedziałam, niewysypianie się, krok do depresji. Tutaj też jest taki moment, gdzie my odzyskujemy siły na przykład po chorobie, na przykład po jakimś trudniejszym czasie. No to bym powiedziała, że to z leczeniem także się w jakiś sposób zgadza, chociaż tutaj stricte leczenia na razie nie ma, ale mówię, to nie są takie mm, sytuacje lub takie osoby, które byłyby otwarte, byłyby uczuciowe. Nie, to jest jakaś konkretna sprawa do załatwienia, coś, co jest właśnie jakimś decyzją, jakieś, jakieś pismo może być, jakaś um, diagnoza, o takie rzeczy. Co przechodzi do przeszłości? Sprawiedliwość, hmm, karta wagi i znowu mamy system prawny, a tutaj też jest bliźnięta waga, wodnik, waga też tutaj jest. To jest też karma. Jeżeli rozpatrywać, <clears throat> przepraszam, rozpatrywać karmę w takim kontekście, że o, każdy ma odrobień, do odrobienia swoją karmę, czyli swoją lekcję, tak, no tak się mówi często, no to powiedziałabym tak. Jeżeli czuliście, że karma was docisnęła, no to to już przechodzi do przeszłości. Natomiast oczywiście ślad w głowie zostaje tego zamartwiania się, tego, co jeszcze, co jeszcze was może spotkać, tak? Hmm, chyba dwie karty wzięłam. Czy mi się tak wydaje tylko? Nie no, słuchajcie, coś niesamowitego. <laughs> Cały czas mam wrażenie, że to są dwie karty. Nie, nie ma. Nie ma tu dwóch kart. Jedna jest. Ale normalnie myślałam, że są dwie karty. No nie, jedna jest. Dobra. Co macie w głowie? Paź kielichów. Paź kielichów może mówić o dzieciach, bo to jest osoba, wrażliwa osoba, młoda, jeszcze z takim emocjonalnym tym, chciałam powiedzieć pancerzem, no jak to zabrzmiało, niewykształconym i takim niedojrzałymi emocjami, o tak ładnie może powiem.
Ale karta Pazia Kielichów mo- może mówić także, że macie na myśli, czy chodzi wam po głowie jakaś nowa znajomość, ale znajomość, która jest oparta właśnie na szczerości, na, na emocjach jakichś takich ciepłych, dobrych, na wspieraniu się. Czy ktoś taki miły, ciepły, wspierający, kogo no, lubimy mieć przy sobie. Nie taki zimny, chciałam powiedzieć drań. To nie musi być zimny drań. To jest po prostu osoba, która no, ma taki charakter lub jakby w takiej roli występo- występowała w waszym życiu. Co w najbliższym czasie? No, bardzo możliwe, że się czymś zajmiecie. Także może być to zajęcie się pracą, ale to jest duże zaangażowanie w coś. Czyli czegokolwiek to dotyczy, czy spraw waszych prywatnych, czy rodzinnych, czy, czy zawodowych, tutaj jest duże zaangażowanie takie nawet, powiedziałabym, że to nie jest praca osiem godzin na dobę, tylko na przykład dwanaście, tak? Czyli się przepracowuje, no właśnie, to co wcześniej powiedziałam, nie sypiacie po nocach. No, panna jest pracowita, archetypem panny jest praca. Natomiast y, tutaj jest generalnie zaangażowanie się w realizację czegoś, czyli coś, w czym jesteście, to po prostu jesteście na sto dwadzieścia procent. Mm, jakby wal-, walczycie, to też znowu nie jest dobre słowo. Y, staracie się o to, żeby y, poprawić swoją reputację, żebyście byli dobrze odbierani, żebyście osiągnęli mistrzostwo w tym, czym się zajmujecie, chcecie być zauważeni, docenieni i w związku z tym się tak jeszcze mocniej staracie. Wasze nastawienie w tej sytuacji, Rydwan, no właśnie, nastawienie jest na sukces, tak, że, że tutaj z czymś ruszycie. Pomyślałam sobie, że są tutaj osoby, że mogą mnie słuchać teraz osoby, które myślą o awansie, yy, czy o zmianie pracy, może i o zmianie też, o awansie, o tym, że yy, może pracujecie na to, żeby ktoś docenił wasz wysiłek i na przykład dał wam podwyżkę, jakieś nowe stanowisko, może jakiś projekt przydzielił. Generalnie no, chcecie do przodu, no to jest akcja, to jest dużo pracy. Powiedziałabym, że jesteście mm, a jak, jak nakręceni albo rozkręceni, tak? Że tu jest, tutaj jest praca, praca, powiedziałam, że do, nic dookoła możecie nawet nie zauważyć, bo jesteście tak zapracowani lub zajęci tą sprawą. A wasze otoczenie? Znowu młody człowiek mi się pokazuje, ale taki ktoś, no młody albo, albo nie młody, bo jeszcze zaraz powiem, kim jest paź mieczy. Hmm. Paź mieczy to jest ktoś wścibski, ktoś, kto plotkuje, ktoś, kto wypytuje, chce jak najwięcej wiedzieć, chce, no, takimi różnymi kanałami dojść do jakichś informacji, dotrzeć do jakichś informacji, może od Was coś wyciągać, żeby na przykład potem to gdzieś dalej przekazać albo wykorzystać przeciwko Wam. To jest ktoś taki, my nie lubimy takich paziów mieczy. My w sensie ludzie, po prostu odbieramy ich jako wścibskich, jako ciekawskich, jako średnio sympatycznych, albo nawet wcale niesympatycznych. Natomiast to są osoby w sumie bystre, osoby, które po prostu tak potrafią między wierszami nawet czytać, są takie mm, bardzo, y, jak to powiedzieć, te wiadomości wszystkie do niej docierają, oni potrafią to wszystko tak przeanalizować, ale no mówię, zbierają informacje, żeby coś wiedzieć. To jest także osoba, tak jak powiedziałam, młodzi ludzie, dzieci jak najbardziej, także uczący się, bo to są osoby, które mają jakieś ym, ym, zainteresowania, w które, na które przeznaczają bardzo dużo czasu. Jeżeli y, takiej osobie się y, jakiś temat spodoba, coś go wciągnie, zainteresuje, to po prostu on potrafi bardzo się w to angażować. Jest naprawdę już wtedy bardzo w tym szczegółowy. To nie jest takie tam, no a co ty lubisz? No lubię sport, o, to jest takie ogólne. Ta osoba już będzie konkretnie tam, nie wiem, interesowała się jakimiś bardzo szczegółowymi, szczegółowymi informacjami. Ale no tak jak powiedziałam, także informacjami na temat waszego życia, tak? Lub do was może, mogą jakieś plotki znosić takie osoby. Wasze nadzieje lub obawy. As buław mówi o, o jakiejś inicjatywie, może jakiejś propozycji od kogoś. Mówi o zaangażowaniu, pasji, o podjęciu nowych działań, o no, realizacji nowych pomysłów. Słuchajcie, ja powiedziałabym tak, no jeszcze, jeszcze parę kart mam do położenia, ale jesteście tak zapracowani w maju, że o ile miesiąc maj to jest miesiąc zakochanych, to wy jesteście zakochani, ale w swojej pracy. E, lub czymś tak zajęci, że inne rzeczy dla was nie istnieją. Zaraz zobaczę, co tutaj będzie, jaka jeszcze będzie ostatnia karta. Natomiast um, przy tej okazji wspomnę o tym, że co do czytań związanych z miłością, z relacjami, y, otwiera się nowy kanał, otwieram nowy kanał, no myślę, że od maja, tak, właśnie w miesiącu zakochanych i tam będą tylko czytania dotyczące właśnie związków, bo Państwo w prywatnej korespondencji no w dziewięćdziesięciu paru procentach o to pytacie, tak, o relacje, o, o wasze sprawy miłosne, o, o sprawy w waszych związkach. No dobrze, jaki rezultat dla panny na maj? E, Bardzo możliwe, że pod koniec miesiąca już coś nowego y, zauważycie, już będziecie, y, rozejrzycie się, że nie tylko, na, że tylko, nie tylko ta praca y, istnieje, ale powiedziałabym tak, te dwie karty mówią o tym, że jakaś znajomość Wam się może tutaj nowa przytrafić, no nie wiem, czy to jest dobre słowo, zdarzyć i bardzo możliwe, że Wy już na to czekacie, że chcecie takiej, żeby się coś zaczęło dziać, żeby, bo karta Asa Buław to jest też seksualność, to jest też ta chemia, ten, ta iskra taka, nie taka nuda, że tylko pracuję i pracuję, tylko właśnie coś nowego, ktoś nowy. Poznanie kogoś takiego, że w jakichś okolicznościach, że powiecie, wow, tutaj w takim, w takim momencie kogoś poznaję, no ale też bym powiedziała, że to Wam chodzi już po głowie, tak? Więc bardzo możliwe, że pod koniec miesiąca możecie także kogoś poznać, przynajmniej macie nadzieję, że coś się wreszcie zacznie w Waszym, hmm, chciałam powiedzieć, nudnym życiu dziać, czy ustabilizowanym. To nie o to chodzi, że musi być nudne w ogóle tak y, y, obiektywnie. Subiektywne wasze odczucie takie może być, jejku, ja to tylko robota i robota i robota i dom i praca i dom i praca. O, i dzieci, tak? No to więc i dzieci. Więc w takim kontekście to powiedziałam, absolutnie nikogo nie chciałam tutaj urazić. Dobra, dopytam o parę kart, żeby je tutaj doprecyzować, doprecyzować, doprecyzować. O, ja powiedziałam, dwie dziewiątki są, ale jest też i głupiec, i as, więc są też nowe karty. Dobra. Dziewięć mieczy. O co wy się tak martwicie? Powiedziałabym tak. Albo na coś długo czekacie, albo coś wam długo, znaczy tak długo, dłuży się wam, że jakby ja się tak staram, ja już się tak zapracowuję, przepracowuję nawet, a to nie ma tego i się martwię, kiedy to będzie, kiedy nareszcie się to rozwiąże, kiedy nareszcie się to okaże, kiedy nareszcie to, nie wiem, dostanę, kiedy nareszcie to kupię, kiedy nareszcie to osiągnę. Bo mówię, ma, mam wrażenie, aha, wiecie co mi jeszcze przyszło do głowy? Że bardzo możliwe, że mówię do wielu osób, które nadal pracują zdalnie i chciałyby wreszcie z tego wyjść, bo macie, możecie mieć wrażenie, że jesteście już tak ograniczeni, że po prostu jakbyście, jakby wam ktoś powiedział, nie musisz od jutra pracować zdalnie, to wy po prostu jak yy, normalnie, jak, jak wystrzelicie z tego domu, żeby już wyjść, żeby po prostu poczuć świeże powietrze. Takie, takie coś tutaj też widzę, tak? Taką chęć właśnie zobaczenia czegoś nowego, bo tak się czujecie ograniczeni, tylko ten dom i ten, no najczęściej komputer jednak, tak? Ten dom i ten komputer, ten dom i ten komputer.
No, zobaczcie, widzicie? Potwierdza się to. Ten głupiec się tutaj pokazał. Czyli wy czujecie się już tak ograniczeni, że wiecie co, przychodzi mi takie określenie, ono nie jest zbyt eleganckie, ale normalnie mam wrażenie, że wy jak po prostu jak wam ktoś powie, nie musisz już tu siedzieć, nie wiem, albo ze względu na pracę, albo ze względu na... Yy, tu jest jeszcze jeden przykład. Yy, już o tym kiedyś mówiłam, że dziewiątka buław także mi pokazała szpital kiedyś, czyli pobyt w szpitalu, który no, jest konieczny do wyleczenia się, ale jak już wyjdę z tego szpitala, to jak wypruję, to jak po prostu pies z, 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 spuszczony ze smyczy, tak? Więc tu chodzi o to, że taką wolność poczujecie i tego właśnie chcecie. Powiedziałabym, że potrzebujecie takiego pazura, takiego, no takiej iskry. Cały czas mi to przychodzi, takiej iskry. Wy chcecie już ruszyć. Wy byście gdzieś wyjechali bardzo chętnie. Także no takie tu historie. Dopytam o tego pazia, czy to jest ktoś niebezpieczny, czy to jest ktoś bezpieczny. Mm, nie powiedziałabym, że niebezpieczny, ale no jakby konsekwencje y, kontaktu z tą osobą, czy tego, co się od niej dowiecie, czy tego, co ta osoba powtórzy, y, to mogą, może tak, sprawy mogą dotyczyć, dotyczyć tego, co już było i tam coś się okaże nagle, nagle czy nie nagle, jak się dowiecie. Lub konsekwencje tego mogą być takie sobie, bo tak jak powiedziałam, no to jest osoba średnio taka przyjemna. Dobra, pokazał się dwa razy głupiec, więc o co chodzi? Król mieczy. Król mieczy też dwa razy, czyli na początku powiedziałabym podstawa tego wszystkiego i w rezultacie też się pokazał król mieczy. Król mieczy, tak jak powiedziałam, sprawy formalne. Na przykład król mieczy, o, jeszcze jedna sprawa mi przychodzi. Król mieczy przy tych kartach to jest także złożenie wypowiedzenia. To jest także mm, rozstanie, czyli na przykład mówię, nie wiem, wspólnikowi, czy partnerowi, czy współlokatorowi, czy właśnie pracodawcy. Wiesz co, czuję się ograniczona w relacji z tobą i dziękuję bardzo i rzucam, no rzucam czy nie rzucam, tak powiedziałam, wypowiedzenie. Więc takie tutaj historie. Lub właśnie sprawy formalne, tak jak powiedziałam, możecie coś zaczynać, ale wy bardzo chętnie już byście zaczęli. Dobra, jaka rada dla was na maj? No proszę. Cesarz. Słuchajcie, tu nie ma to tamto. Wszystko zależy od was. Nie ma w tym miesiącu, nie ma żadnego tłumaczenia okolicznościami zewnętrznymi. Wszystko jest w waszych rękach. Tak moja kicia to potwierdza. Coś moja kicia chce, ale nie wiem co. Um, musisz mi przetłumaczyć na polski, kicia. Natomiast cesarz to jest osoba, która jest niezależna. Ona się nie ogląda na kogoś, co ktoś myśli, czy co ktoś jej podpowie, czy coś. Ona decyduje sama o sobie, bo ona może. Cesarz może. Dlaczego może? Bo jest silny, bo jest doświadczony, bo jest dojrzały, bo wie, czego chce, bo ma potencjał, bo ma kapitał, bo ma moc, bo ma siłę, bo ma władzę. Władzę nad waszym życiem macie wy. Tyle. Życzę wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i serdecznie pozdrawiam.